Czas na odcinek. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Minęła, proszę Państwa, druga godzina, niecałe piętnaście kilometrów. No tempo się troszeczkę zmniejszyło, a więc zrobiliśmy siedem przecinek trzydzieści dwa kilometra na godzinę w ciągu ostatniej godziny. Proszę Państwa, jesteśmy w pobliżu już Przyborowa. Za nami asfalt, który idzie do Woli Batorskiej. Teraz właśnie dziabnęło dwadzieścia jeden kilometrów, bo ja sobie zapomniałem, że mieliśmy się spotykać na równych tam dwudziestu kilometrach na przykład. I dwudziesty kilometr dziabnąłem w dwie godziny czterdzieści cztery, a więc o następne to tą drugą dziesiątkę zrobiłem w czasie godzina dwadzieścia pięć. Teraz próbuję e, wyrobić jak najlepszy rezultat w ciągu trzech godzin. I tutaj właśnie w Przyborowie mamy kapliczkę świętego Huberta. Tą kapliczkę ja mijałem, jak szedłem w tamtą stronę. Stwierdziłem, że się przy niej zatrzymam w tą stronę, jak będę wracał w stronę parkingów Puszczy Niepołomickiej. Jest to też ciekawa sytuacja, bo to jest też ważne miejsce historyczne. dwudziestego drugiego maja tysiąc pięćset dwudziestego szóstego roku właśnie tutaj przebywał król Zygmunt pierwszy Stary wraz z brzemienną królową Boną i byli w tych lasach w czasie polowania. I właśnie w czasie polowania e, w stronę konia, gdzie siedziała brzemienna królowa Bona, e, ruszył rozjuszony niedźwiedź. E, to nagłe pojawienie się niedźwiedzia spowodowało, że koń zrzucił królową Bonę i niestety e, królowa poroniła, a więc dość e, nieprzyjemna, tragiczna wiadomość, gdyż prawdopodobnie był to następca królewskiego tronu. Natomiast właśnie w tym miejscu król Zygmunt Stary miał ufundować kapliczkę właśnie w tym miejscu na trakcie królewskim, a także, jak już wiecie, na drodze krakowskiej Solnej. I ta obecna kapliczka, co prawda, została postawiona tutaj w dwa tysiące piątym roku, ale stoi na miejscu tej starej, historycznej kapliczki ufundowanej wtedy przez w szesnastym wieku przez króla Zygmunta Starego.
Dziabnęła nam trzecia godzina naszego marszu. W tej trzeciej godzinie przez godzinę zrobiłem siedem kilometrów siedemdziesiąt metrów, a więc ta średnia kilometrów na godzinę dalej wynosi ponad siedem kilometrów na godzinę, bowiem chwilę później, po jakichś pięćdziesięciu sekundach trafił się nam dwudziesty drugi kilometr naszej trasy, a więc dużo nie brakło, a w trzy godziny zrobiłbym dwadzieścia dwa kilometry. Także piękna sprawa i ciupiemy dalej. No i proszę Państwa, ponownie w Sitowcu. Za nami ten dąb Stefana Batorego, za nami ten cmentarz numer trzysta dwadzieścia pięć, który żeśmy wcześniej zwiedzili. Opowiedziałem Wam o nim. I uwaga, jak widzicie, troszkę zmiana trasy, ponieważ mnie już denerwuje to chodzenie wzdłuż tamtej drogi. Z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że no, uważam osobiście, że może do Sitowca z Niepołomic i z Woli Batorskiej strony Przyborowa jeszcze zrozumiały jest transport kołowy w Puszczy Niepołomickiej. Tak ten odcinek tutaj to jest po prostu jakaś, jakieś nieporozumienie i pomyłka. Uważam, że nie powinno tutaj być transportu kołowego, ale to jest moje zdanie, ponieważ no, człowiek nawet nie może za bardzo skupić się na chodzie, bo cały czas musi uciekać na, na pobocze. Ludzie tutaj wariują. Jeszcze rozumiem, jakby tutaj jechali te pięćdziesiąt sześćdziesiąt na godzinę, to to spoko, ale niektórzy tutaj tak szaleją, wyjeżdżają za zakrętów, ledwo człowiek może umknąć, bo po prostu tutaj trzeba szaleństwo po-, podstawiać. Także co po niektórym to ja życzę, żeby więcej za kółko nie wsiadali, bo po prostu kogoś jeszcze zabiją. Dlatego sobie poszliśmy właśnie asfalcikiem w stronę Szarowa, czarny szlak o długości czterech kilometrów i potem wrócimy chodnikiem wzdłuż drogi krajowej siedemdziesiąt pięć, ale chodnikiem wzdłuż, a nie, a nie przy osi jezdni, więc będzie o tyle sprawniej. I proszę Państwa, na naszym szlaku czarnym po lewej stronie rozpoczyna się torfowisko Wielkie Błoto, jest to obszar Natura dwa tysiące. Nie wiem, czy Państwo słyszą, ale, ale słychać właśnie, e, przejeżdżające samochody. Widzę nawet te samochody, o tam, przede mną. Przed chwilą było słychać też pociąg. To proszę Państwa oznacza tylko jedno. Doszliśmy do, e, miejscowości Szarów i do przystanku kolejowego Szarów P K P. Tu szlak czarny się skończy. Tu na stacji zrobię przerwę, przebiorę się, coś zjem i ostatnie dwa i pół kilometra ruszę właśnie wzdłuż tej oko drogi krajowej numer siedemdziesiąt pięć.
Widzicie, zmieniłem koszulkę. Jestem cały na żółto. Można powiedzieć żółty błysk. Za mną stacja P K P Szarów. Zrobiłem tam sobie przerwę. Zjadłem, odpocząłem, jak widzicie się przebrałem. I zostaje mi te dwa i pół kilometra taką oto ścieżką, która będzie szła wzdłuż drogi krajowej numer siedemdziesiąt pięć aż do parkingu, gdzie zaparkowaliśmy samochód. No i dotarliśmy, proszę Państwa. Trzy takie uwagi. Minęła czwarta godzina na dwudziestym ósmym i pół kilometrze, a więc ostatnią godzinę zrobiłem sześć przecinek sześć kilometra na godzinę. Zresztą, co ciekawe, ten właśnie trzydziesty kilometr, który przed chwilą strzelił, też był w tym dystansie, też tej prędkości. No więc drugi fakt jest taki, że właśnie pyknęło trzydzieści kilometrów. Eee, osiągnąłem to dziesięć kilometrów w godzinę dwadzieścia dziewięć minut, a więc poniżej półtorej godziny. Oczywiście widać już tempo spadające. Dużo czasu straciłem na tym torfowisku. Tam przez chwilę było tak, że były małe gardziełka suchego, w miarę suchego lądu, którymi można było przejść. A tak to było po prostu torfowiska, błoto i jeziora. Trzeba było sobie jakoś poradzić, więc tam na tamten kilometr było około dziesięć minut. No więc to są takie dwie uwagi. trzydziesty kilometr oraz chyba trzeci albo czwarty w tym roku. Także <clears throat> za często się to nie działo. No i co? Został może kilometr do auta. A wiem, co chciałem powiedzieć. Że na początku, jak wyszedłem ze stacji, to szedłem wzdłuż torów, myśląc, że jest to właśnie ta ścieżka wzdłuż drogi krajowej numer siedemdziesiąt pięć. Otóż błąd. Ona przez chwilę idzie rzeczywiście równolegle do niej, ale potem idzie wzdłuż cały czas torów. I potem sobie odbiłem taką drogą, więc troszeczkę tam paręset metrów więcej zrobiłem przez to. Ale czy to jest jakiś problem dla mnie? Jest po prostu przygoda. I dotarliśmy, proszę Państwa, z powrotem. Jeszcze raz ta mapka, przy której zaczynaliśmy. Nie udało się co prawda dojść tutaj do Mikluszowic, ale stąd przez Sitowiec, przez Przyborów, tu przez rezerwat Gibiel, o którym Wam opowiadałem, aż dotąd. Czyli widzicie, troszkę jednak niewielki odcinek został. Tu to jest mogiła żołnierza radzieckiego, nawet nie wiedziałem. Tutaj doszliśmy do drogi e, królewskiej, nią poszliśmy tędy. Tu, tutaj i, i, i.
Jakoś w tym, o, w tym miejscu przecięliśmy z powrotem do żubr, Żubrostrady, doszliśmy do Sitowca i tutaj szlakiem czarnym doszliśmy do, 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 do yy, Szarowa P K P i tutaj trochę z tą małą pomyłką dotarliśmy tu. trzydzieści jeden kilometrów, cztery godziny dwadzieścia dwie minuty. Z tego pięknego trekkingu dla Was opowiadał, pokazywał i dzielił się swoimi emocjami Podróżnik iti. Widzimy się w następnej trasie. Na razie.